Tygrysia Maska wybiera.
<laughs> Scommetto che questa volta assisteremo alla fine di Uomo Tigre.
Tym razem tygrysia maska zostanie pokonany raz na zawsze.
Non avrà alcuna possibilità di vittoria se i lottatori della nostra tana delle tigri lo attaccheranno tutti insieme.
Nie będzie miał żadnej szansy na zwycięstwo, bo zawodnicy jaskini tygrysów zaatakują go razem. Problem w tym, czy zdołamy znaleźć dziesięciu ludzi zdolnych walczyć przeciw tygrysiej masce zgodnie z propozycją pana X. Będzie ciężko wybrać ich spośród naszych uczniów.
Il computer sceglierà i dieci che sono adatti.
Selekcji dokona komputer.
Li manderemo contro l'uomo tigre e lo distruggeremo.
Wyślemy dziesięciu najodpowiedniejszych i wykończymy go. Pierwszy zawodnik wybrany.
Bene, proiettalo sullo schermo.
Dobrze, pokaż go na ekranie.
L'uomo leone sta vincendo un incontro dopo l'altro negli Stati Uniti.
Człowiek lew. Walczy w Stanach Zjednoczonych. Dotąd miał dziesięć spotkań.
L'uomo leone ha avuto sinora dieci incontri con vari lottatori.
Dwóch przeciwników zostało zabitych, a trzech jest inwalidami.
Due sono stati uccisi e tre resi invalidi.
Przegrał tylko dwa mecze z powodu dyskwalifikacji.
Ha vinto sempre salvo due volte per falli.
Obecnie jest najlepszy.
Attualmente è il più forte.
È un vero lottatore di Tana delle Tigri, crudele e malvagio.
Prawdziwy zawodnik jaskini tygrysów, okrutny i niegodziwy. Na pewno pokona tygrysią maskę.
Sconfiggerà di sicuro l'uomo tigre.
Jasne.
Certamente!
Uomo tigre, chi tradisce Tana delle tigri dovrà morire.
Tygrysia masko, kto zdradza jaskinię tygrysów, musi umrzeć.
Una parte del suo corpo sarà distrutta.
Pamiętasz swego poprzednika, który zdradził nas tak jak ty?
Forse in questo caso la tua testa, come è accaduto a Sansone mascherato.
Zwariujesz i umrzesz jak on.
<laughs> Diventerai pazzo e morirai come lui. <laughs>
Znowu ten sen.
Direttore.
Dyrektorze.
Che le succede?
Co się stało?
Eh, beh, io, sapevo che sarebbe venuto in questo albergo, ma non mi aspettavo di vederla con la maschera e così, lei mi capisce, no?
Wiedziałem, że pan ma przyjechać do naszego hotelu, ale nie spodziewałem się ujrzeć pana w masce.
L'ho spaventato.
Przestraszyłem pana?
Non proprio, ma insomma.
Nie, no może trochę.
Mi dispiace molto.
Bardzo mi przykro.
C'è un orfanotrofio.
Czy w mieście jest sierociniec?
Eh?
Sì, un orfanotrofio.
Tak, sierociniec.
C'è o no?
Jest czy nie?
Sì, ce n'è uno.
Jest, ale czemu to pana interesuje?
Ma perché le interessa? Non è un posto per i turisti, signore, anzi, direi che non è per niente un posto allegro da visitare, proprio per niente, signore.
To nie miejsce dla turystów. Nic ciekawego.
E perché i turisti dovrebbero divertirsi?
Czemu turyści mieliby tam chodzić, prawda?
Eh? Eh?
Mi dica piuttosto come ci posso arrivare.
Proszę jednak powiedzieć, jak tam trafić.
Eh? Eh sì, signore.
Dobrze. Łap piłkę.
Eccoti il pallone.
Grazie tante, signore.
Dziękuję panu.
Evviva, andiamo, andiamo!
Chodźcie.
Kiruso, è l'ora del tè, andiamo a bere.
Kisuro, chodź na podwieczorek.
Tra un po'.
Za chwilę.
Dai, andiamo, su, muoviti.
No chodź. Mogę sama pójść.
Posso anche andarci da sola.
Czemu tak mówisz?
Perché dici così? Vai prima tu, io ti raggiungerò subito.
Idź pierwszy, dogonię cię.
Fa presto a venire, altrimenti non troverai niente.
Pośpiesz się, bo niewiele dla ciebie zostanie.
Attenzione!
Uważaj.
Oh!
Stai bene?
Nic ci się nie stało?
Grazie tanto.
Dziękuję panu. Wszystko w porządku?
Tutto a posto?
Tak.
Non vede.
Ona nie widzi.
Chi sei? Non conosco la tua voce.
Kim jesteś? Nie znam twego głosu.
Eh, eh, sono venuto a portare alcuni regali per voi bambini da parte di una persona che abita molto lontano.
Przyniosłem prezenty od kogoś, kto mieszka bardzo daleko
E vi vuole molto bene.
i bardzo was lubi.
Dici veramente?
Naprawdę?
Certo, molto bene.
Oczywiście.
Oh, ma è meraviglioso.
Wspaniale.
E dove sono i regali?
Gdzie te prezenty? W tym worku.
Ecco, sono dentro questo sacco.
Oh, mamma mia, com'è pesante.
Rety, jaki ciężki. Tyle prezentów?
Così tanti regali.
Eh, ci sono molte cose qua dentro.
Tak, sporo.
Quale giocattolo ti piacerebbe avere?
Jaką zabawkę chciałabyś dostać?
Beh, mi piacerebbe molto avere una bambola come quella di mia sorella.
Taką lalkę, jaką ma moja siostra. Masz taką?
Ce l'hai?
Certo che c'è.
Jasne, weź.
Eccola. È una bambola veramente splendida.
To wspaniała lalka.
Tieni.
Oh, i capelli sono molto morbidi.
Ma mięciutkie włosy.
Deve essere bellissima, non è così?
Pewnie jest śliczna. No oczywiście.
Certo.
Oh, i suoi occhi.
Jakie ma duże oczy.
I suoi occhi sono molto grandi.
Bardzo chciałabym zobaczyć ich kolor.
Quanto mi piacerebbe vedere di che colore sono.
Jestem niewidoma, nie mogę zobaczyć swoich zabawek.
Io sono cieca e non posso vedere i miei giocattoli.
Povera bambina.
Biedna mała.
Si sente molto triste perché non può vedere come gli altri bambini.
Jest jej smutno, bo nie widzi tak jak inne dzieci.
Che cosa potrei fare?
Co mogę dla niej zrobić?
Lo sai che se mi facessi l'operazione agli occhi potrei vedere anch'io come gli altri bambini?
Dzięki operacji oczu mogłabym widzieć jak inni.
Davvero?
Naprawdę?
Sì, l'ha detto il dottore che mi ha visitato.
Tak powiedział lekarz, który mnie badał. Ale to niemożliwe.
Però non si può.
Eh?
Eh già, costa tanti soldi operare agli occhi e nessuno di noi ne ha abbastanza.
Operacja jest bardzo droga, nikt z nas nie ma tyle pieniędzy, dlatego mnie nie operują.
E così non si può fare l'operazione. Però non importa, ci sono tante persone che stanno peggio di me.
Nieważne. Tyle osób choruje poważniej niż ja.
Pensa, Helen Keller è diventata una grande donna, anche se non poteva né vedere, né parlare, né sentire.
Helen Keller stała się sławna, chociaż nie widziała, nie słyszała i prawie nie mówiła.
Quando sono molto triste, penso sempre a lei e divento subito felice, perché capisco che la vita è sempre bella.
Kiedy mi smutno, zawsze myślę o niej. Wtedy czuję, że życie może być piękne.
Io non posso vedere, però
Nie widzę, ale czuję ciepło słońca, zapach kwiatów, słyszę głosy i śmiech przyjaciół.
posso sentire il calore del sole ed il profumo dei fiori, le voci e le risate degli amici, e posso anche giocare e parlare con la mia bambola che deve essere bellissima e tanto buona.
Mogę też się bawić, rozmawiać ze swoją lalką, która na pewno jest śliczna i dobra.
Ehi, Chizuru, vieni!
Chodź, Tizuro.
Bisogna andare a portare i regali agli altri bambini.
Trzeba zanieść prezenty innym dzieciom.
Pensi di starcela da sola, piccola?
Dasz sobie radę sama?
Ma certo che ce la faccio, signore.
Oczywiście, proszę pana.
Perché ti sei fermata?
Czemu się zatrzymałaś?
Come si chiama la persona che ha mandato tutti questi regali per noi?
Jak nazywa się osoba, która przesyła nam prezenty?
Beh, eh, no, non so il suo nome.
Nie znam jej nazwiska.
Quando gliel'ho chiesto mi ha detto che non serviva.
Gdy zapytałem, odpowiedziała, że to nieważne.
Oh, non te l'ha detto.
Naprawdę?
E tu come ti chiami?
A ty jak się nazywasz?
Questo almeno lo saprai.
To przynajmniej wiesz.
Ah, beh, se non conosciamo il nome di chi ci porta i regali, a che serve sapere il mio?
Skoro nie znamy nazwiska ofiarodawcy, po co ci moje?
Va bene, ho capito tutto.
Niech i tak będzie. Dziękuję.
Grazie.
Buona fortuna.
Powodzenia.
Ciao.
Cześć.
Non avrei mai immaginato che ci fossero dei bambini così matturi.
Nigdy bym nie przypuszczał, że dzieci mogą być tak poważne. Może sprawia to trudne życie.
Forse sono le difficoltà che la fanno diventare così.
Oh.
Questa bambina ha un coraggio incredibile.
Jeden dorosły mógłby się od tej małej wiele nauczyć.
Molti dovrebbero imparare da lei.
Muszę coś dla niej zrobić.
Devo fare qualcosa.
Oh, che belli!
Jakie piękne!
Oh, che bello!
Un'operazione agli occhi deve costare una grossa somma.
Operacja oczu jest bardzo droga.
Con gli ultimi soldi degli incontri non ce la faccio.
Pieniędzy z ostatnich meczów mam za mało, ale muszę jej pomóc, by jak najszybciej ją zoperowano.
Ma devo fare qualcosa per lei, in modo che possa essere operata presto.
Drugi zawodnik, zamaskowany smok, walczy w Meksyku. Jego siła bierze się z kompletnego braku wrażliwości na ból. Mimo to dwa razy przegrał w pamiętnych ostrych starciach z tygrysią maską.
Non va bene.
Nieodpowiedni.
Se è stato già sconfitto da uomo tigre, perderà ancora.
Skoro został pokonany przez tygrysią maskę, teraz też go nie zwycięży.
Un altro.
Następny. Król szatan. Walczył z tygrysią maską, kiedy ten należał jeszcze do jaskini tygrysów. Teraz jest chyba lepszy i na pewno bardziej okrutny.
È assolutamente più malvagio.
Bierzemy go.
Ricevuto.
Przyjąłem. Następny.
Mister No, un'arma segreta della nostra tana delle tigri.
Mister Nikt, tajemna broń jaskini tygrysów. Niech będzie.
Maschera d'oro.
Złota maska. Dobrze.
Mummia egiziana.
Mumia egipska. Bierzemy go.
Dracula.
Dracula. Tak, mamy komplet.
Più che sufficiente per spennare una tigre, no?
Aż za wielu, by rozszarpać tygrysa.
C'è Naoto, guardate!
Spójrzcie na oto.
Salve, come va?
Witajcie, jak leci? Gdzie byłeś tyle czasu, Naoto?
Ciao, dove sei stato tutto questo tempo, Naoto?
Beh, sono, sono stato per un po' di giorni in vacanza sull'oceano.
Spędziłem kilka dni nad oceanem. Na surfingu?
Yuhu! E ti sei divertito con il surf?
Ah sì, è stato bellissimo, ragazzi.
Było wspaniale.
Bene, sono contenta.
Bardzo się cieszę.
Ciao, Naoto.
Cześć, Naoto.
Beh, è da molto che non ci vediamo.
Dawno się nie widzieliśmy.
È stato sull'oceano, pensa, Ruriko.
Był nad oceanem, masz pojęcie, Ruriko?
Davvero, sull'oceano?
Naprawdę?
Era bello?
Pięknie było?
Eh sì, abbastanza, però era piuttosto noioso.
Dosyć, ale nudno. Znowu mówisz jak snob.
Parli di nuovo come uno snob, meglio che me ne vada.
Lepiej już pójdę.
Oh, Kenta, non essere così scortese, chiedi scusa.
Kento, nie bądź nieuprzejmy, przeproś.
Grazie a Naoto adesso puoi vedere tutti i combattimenti dell'uomo tigre.
Dzięki Naoto możesz oglądać wszystkie walki tygrysiej maski. Zapomniałeś o tym?
Questo te lo sei dimenticato. Sì, è vero, ma...
Prawda, ale...
E allora non devi dire che Naoto è uno snob, non credi?
A więc nie mów, że Naoto jest snobem.
Uffa!
Czego się wtrącasz?
Sei un'impicciona! Oh, aiutatemi, aiutatemi!
Na pomoc, Ruriko!
Aiuto, aiuto! Aiuto, Ruriko!
Kenta, smettila.
Kento, daj spokój.
Lo sai che Capi ha ragione, devi ammettere i tuoi torti.
Wiesz, że Kapi ma rację, przyznaj to.
Non ti pare?
Słuszny, Ruriko.
Sì, hai proprio ragione, Ruriko. Scusami, Capi.
Przepraszam, Kapi. Nie do wiary, Kenta przeprosił.
Incredibile, Kenta sta cominciando a essere ragionevole.
Sembrano più felici della prima volta che sono venuto.
Wydają się szczęśliwsi niż kiedy widziałem je po raz pierwszy.
Spero che continui sempre così.
Mam nadzieję, że zawsze tak będzie.
Ma la povera Vorrei tanto farla operare agli occhi.
Tak bardzo chciałbym, by operacja doszła do skutku.
Devo trovare il modo di aiutarla.
Muszę jej pomóc.
Ehi, sta per cominciare.
Zaczyna się.
Eccomi!
Już idę.
Gaboten, cos'è che sta per cominciare?
Gabote, co się zaczyna?
Un programma in tivù sulla lotta libera.
Program sportowy.
Oggi non hai nessun impegno, stammetti puoi vedere la televisione con noi.
Nie masz dziś żadnych zajęć, obejrzyj z nami.
Va bene, va bene.
Dobrze.
Salve tifosi della lotta.
Witamy wszystkich kibiców.
Stamani ci sono state grosse sorprese per tutti coloro che si interessano al mondo della lotta.
Dzisiejszy ranek przyniósł nam niespodziankę. Na międzynarodowym lotnisku w Tokio wylądował amerykański samolot.
Tali novità sono cominciate quando si sono aperti i portelli di un aereo americano che è atterrato all'aeroporto internazionale di Tokyo.
La hostess è pallida come un lenzuolo e sta tremando.
W drzwiach stanęła blada ze strachu stewardesa.
Che cosa è accaduto?
Co się stało?
Dio mio, cosa sarà successo? Ah.
Un gigante mascherato da leone è apparso.
Pojawił się olbrzym w lwiej masce.
Molti altri lottatori con strane maschere stanno uscendo dopo di lui.
Za nim wychodzą inni zamaskowani zawodnicy, wszyscy potężni i poprzebierani jak w karnawale.
Sono tutti giganti. Sembra di assistere a una sfilata di carnevale.
mister X.
mister X, zapaśnicy jaskini tygrysów.
Questi lottatori vengono dalla Tana delle Tigri.
Dopo il gruppo di lottatori con i volti coperti da maschere strane, è sceso il loro manager, mister X.
Za grupą przedziwnie zamaskowanych zawodników schodzi ich menadżer mister X.
L'aeroporto, subito invaso da tutti i giornalisti dei maggiori giornali sportivi, ha un'atmosfera bizzarra.
Na lotnisku, które natychmiast zaroiło się od dziennikarzy głównych gazet sportowych, zapanowała niezwykła atmosfera.
Perché mai saranno venuti a Tokyo?
Co sprowadziło tych zawodników do Tokio?
Sentiamo comunque cosa ci dice mister X, l'organizzatore della squadra.
Posłuchajmy pana X, szefa tej ekipy.
Buongiorno signori, buongiorno tifosi della lotta Giappone.
Dzień dobry państwu, witam kibiców zapasów z całej Japonii.
Come prima cosa vorrei dirvi che questi lottatori mascherati sono in assoluto i migliori lottatori che esistano al mondo.
Ci oto zamaskowani zawodnicy są najlepsi na świecie.
Con il vostro gentile permesso ora ve li presento uno ad uno.
Przedstawię ich kolejno.
Uomo Leone,
Człowiek lew.
Mummia Egiziana,
Mumia egipska.
Re Satana,
Król szatan.
Maschera d'Oro,
Złota maska.
mister No ed infine eccovi Dracula.
mister Nikt i wreszcie Dracula.
Impressionante!
Niesamowite, ale okropnie.
Mamma mia, che brutte facce.
Ho paura!
Boję się.
Ora capisco.
Już rozumiem. mister X realizuje swój plan pokonania mnie.
mister X ha attuato il piano per distruggere. Che razza di lottatori ha portato?
Co za zawodników ściągnął? Pewnie najlepsi z jaskini tygrysów.
Devono essere i più forti tra quelli provenienti dalla Tana delle Tigri.
Nigdy nie przegrali żadnej walki.
Sicuramente non avranno mai perso alcun incontro. E ciascuno di loro deve usare tecniche mortali impensabili.
Stosują brutalne chwyty.
Questa volta l'uomo tigre sarà messo a dura prova.
Tym razem tygrysia maska zostanie poddany ciężkiej próbie.
Vuol dirci, mister X, qual è l'obiettivo della vostra venuta in Giappone?
Proszę nam powiedzieć, co panów sprowadza do Japonii?
Ve lo dirò con vero piacere.
Powiem z przyjemnością.
In Giappone c'è un torneo che si chiama Lega Mondiale di Lotta.
Trwa tutaj turniej Światowego Związku Zapaśniczego.
Quale alternativa organizzeremo un secondo torneo che chiameremo Lega Mondiale dei Lottatori Mascherati.
My zorganizujemy imprezę konkurencyjną Światowego Związku Zamaskowanych Zapaśników.
Questi lottatori sono di prima classe, selezionati tra centinaia di lottatori mascherati di tutto il mondo, ma chi è il più forte?
Walczyć będą najlepsi, zostali wybrani spośród setek zamaskowanych zapaśników z całego świata.
Per saperlo Deciso di organizzare tale torneo che si disputerà qui.
Kto okaże się najsilniejszy?
Con questi lottatori?
Po to, by się przekonać, zorganizowałem ten turniej.
Certamente, ma oltre a questi ce n'è ancora uno che non può essere dimenticato.
Z ich udziałem? Owszem, poza nim jest jeszcze jeden zawodnik, którego nie wolno pominąć.
Ancora un altro? E chi sarebbe, mister X?
Któż to taki, panie X?
Il suo nome è molto conosciuto.
Bardzo znany.
L'uomo tigre.
Tygrysia Maska.
L'uomo tigre è ben qualificato per partecipare, sia per la sua forza che per la posizione che ha quale lottatore mascherato.
Spełnia wymogi turnieju zarówno pod względem siły, jak również pozycji wśród zamaskowanych zapaśników.
Questo torneo senza la sua presenza sarebbe incompleto.
Turniej nie powinien odbyć się bez niego. Zapomina pan, że Tygrysia Maska bierze udział w turnieju Światowego Związku Zapaśniczego, zatem nie może uczestniczyć w pańskim.
Se è un uomo e non un codardo, preferirà certamente prendere parte al torneo della Lega Mondiale dei lottatori mascherati, abbandonando l'altro torneo.
To mężczyzna, nie tchórz. Na pewno wybierze turniej Światowego Związku Zamaskowanych Zapaśników i zrezygnuje z tamtego.
Vedremo quindi se l'uomo tigre è un codardo.
Przekonamy się, czy Tygrysia Maska jest odważny.
L'uomo tigre non è un codardo, te lo farà vedere quando combatterà.
Jest! Pokażę ci, gdy będzie walczył.
Ehi, calma. Chi si crede di essere?
Spokojnie.
L'uomo tigre non ha paura di nessuno, lo vedrete, buffone.
Za kogo się macie? Tygrysia Maska nie boi się nikogo. Zobaczycie, buffoni.
Vi ho capito, mister X.
Zrozumiałem, panie X.
Quella che chiami Lega Mondiale dei Lottatori Mascherati è solo una parola.
Twój Związek Zamaskowanych Zapaśników to tylko nazwa. Oni nie będą się angażować w walkę między sobą.
I tuoi lottatori non si impegneranno mai combattendo tra di loro, ma attaccheranno solo me con tutta la loro forza.
Całą siłę skierują na mnie. Ale pomyliłeś się.
Però hai sbagliato.
Nie pokonasz mnie.
Non finirò nelle tue mani, mai!
Nigdy.
L'uomo tigre parteciperà senz'altro alla nostra lega.
Tygrysia Maska na pewno weźmie udział w naszym turnieju.
Sarebbe un vero coniglio se non accettasse.
Byłby tchórzem, gdyby nie przyjął wyzwania.
Voi tifosi potrete vedere combattimenti molto interessanti, io mister X ve lo prometto.
Kibice będą mogli obejrzeć bardzo interesujące walki.
Non vi prenderò parte, assolutamente no, mi rifiuterò.
Nie wezmę udziału, odmówię.
Inoltre siamo pronti a dare un premio in denaro all'unico meraviglioso vincitore del torneo andranno centomila dollari, centomila dollari, gentili spettatori.
Ponadto jesteśmy gotowi przyznać specjalną nagrodę. Zwycięzca w turnieju otrzyma sto tysięcy dolarów. Tak, moi mili telewidzowie.
Centomila dollari.
Ile?
Preparatevi quindi a vedere gli incontri.
Przygotujcie się zatem do obejrzenia walk.
È un evento senza precedenti nel mondo della lotta, ma di sicuro questa sarà la più memorabile serie di incontri mai avvenuti prima d'ora.
To wydarzenie bez precedensu. Będziemy świadkami serii godnych zapamiętania spotkań, jakich dotąd nie mieliśmy okazji oglądać.
E con questo augurio terminiamo il programma speciale.
Na tym kończymy nasz specjalny program. Sto tysięcy dolarów.
Centomila dollari. Sono una bella somma.
Niezła suma, naprawdę.
Sono davvero molti.
Naoto, Naoto,
A oto?
Eh?
O czym myślisz?
a cosa stai pensando? Sei preoccupato?
Non mi piace vedere questi programmi così violenti.
Nie lubię tego sportu.
È sempre la solita storia, non cambi mai.
Zawsze to samo, nie zmieniasz się.
È vero, Yoshiba ha ragione, tu non sei coraggioso come l'uomo tigre.
Yoshiba ma rację, nie jesteś odważny jak tygrysia maska.
No, però mi è simpatico l'uomo tigre.
Nie, ale go lubię.
Beh, ci vediamo, ragazzi.
Do zobaczenia, chłopcy.
Arrivederci.
Naoto deve avere bisogno di una forte somma, perché quando ha sentito del premio di centomila dollari è cambiato colore.
A oto potrzebuje chyba dużej sumy pieniędzy. Zaczerwienił się, gdy usłyszał o stu tysiącach nagrody.
Non voglio, non voglio però che affronti questi tremendi lottatori.
Ale nie chcę, by walczył z tymi okropnymi zawodnikami.
Naoto, ti prego, non esporti a questo orribile rischio.
No oto proszę cię, nie narażaj się na to straszliwe niebezpieczeństwo.
Pensa a tutti quelli che ti vogliono bene.
Pomyśl o ludziach, którzy cię kochają.
Siamo giunti alla resa dei conti.
Nadszedł czas rozrachunku.
Se accetto la sfida di mister X e partecipo al torneo, poche possibilità di vittoria.
Jeśli przyjmę wyzwanie pana X i wezmę udział w turnieju, mam niewielkie szanse na wygraną. Ale nie mogę się wycofać.
Ma non posso tirarmi indietro.
L'uomo che ha tradito Tana delle Tigri sicuramente morirà dopo che una parte del suo corpo sarà distrutta.
Człowiek, który zdradził jaskinię tygrysów, musi umrzeć. Tygrysia masko, jaką śmierć wybierasz?
Uomo tigre, che cosa preferisci? La testa, le braccia o che altro?
Przeklęty zdrajco!
Scegli, maledetto traditore!
Scelgo i centomila dollari, ma non morirò perché ho una missione da compiere.
Wybieram sto tysięcy dolarów i nie mogę zginąć.
L'operazione costa moltissimo.
Operacja oczu jest bardzo droga, nikt z nas nie ma pieniędzy, a tak bardzo chciałabym zobaczyć swoją nową lalkę.
Nessuno di noi ha abbastanza. Vorrei tanto vedere la mia bambola nuova. Deve essere proprio bella.
Musi być śliczna.
Sì, lo farò.
Będę walczył.
Con quei centomila dollari posso aiutare tanti bambini che so, compresa Kizuru.
Ze stu tysiącami dolarów mogę pomóc wielu chorym dzieciom, nie tylko Tisuro.
Uomo tigre, che cosa preferisci?
Tygrysia masko, jaki rodzaj śmierci wybierasz, przeklęty zdrajco?
La testa, le braccia o che altro? Scegli, maledetto traditore!
Una tigre. Voglio diventare forte come una tigre, come una tigre.
Tygrys, chcę być taki silny jak on. Chcę pokonywać ludzi złych i podłych.
Voglio distruggere gli uomini cattivi e vili. Devo diventare una tigre.
Muszę stać się tygrysem.
Voglio essere una tigre, una tigre, una tigre!
Sì, una tigre.
Tak, kiedyś przysiągłem sobie walczyć ze złem i nieść pomoc wszystkim nieszczęśliwym dzieciom.
Una volta giurai sul ring che avrei combattuto tutti gli esseri malvagi per aiutare i bambini e gli infelici. Combatterò a mio rischio, a rischio della mia vita, perché ho giurato.
Więc będę walczył. Podejmę ryzyko utraty życia, bo przysiągłem.
Uomo tigre combatterà.
Tygrysia maska stanie do walki.
Ah! mister X, uomo tigre, accetta la sfida della Tana delle Tigri e combatterà lealmente.
mister X, tygrysia maska wybrał. Przyjmuje wyzwanie jaskini tygrysów i będzie walczył uczciwie.